Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim radnym za odpowiedzialną decyzję w tym zakresie, za to, że poparli przygotowania, które poczyniliśmy tutaj jako kierownictwo Urzędu Miasta Bełchatowa, żeby przedłożyć projekt, no, żeby odnosił się do wszystkich płaszczyzn, które są oczekiwane ze strony mieszkańców miasta Bełchatowa. No, tegoroczny budżet, raczej budżet na rok dwa tysiące dwudziesty piąty trzeba jednoznacznie oznajmić, że jest budżetem proinwestycyjnym. Będziemy mieli wiele kontynuacji zadań, które już mają miejsce, chociażby budowa ulicy Stalowej, ale również będzie wiele nowych zadań. Ulica Zamoście, ulica Piłsudskiego, ulica Księdza Skorupki. To jest w ramach takich działań związanych z naszym lokalnym rynkiem pracy, po to, żebyśmy mogli poszerzyć naszą ofertę i stworzyć nowe miejsca pracy, to ta inwestycja jest niezbędna. Także oczywiście będziemy inwestować wiele zasobów komunalnych, będziemy remontować sanitariaty w szkole, w liceum ogólnokształcącym numer trzy. Także naprawdę wiele, wiele, wiele zadań, a to wszystko ma miejsce bez podnoszenia podatków dla mieszkańców miasta Bełchatowa i bełchatowskich przedsiębiorców. Z jednej strony drastyczna obniżka podatków od środków transportu, więc wszyscy, którzy w Bełchatowie działają w branży logistycznej, odczują duży oddech podatkowy, a mieszkańcy Bełchatowa nie będą, nie będziemy sięgać do kieszeni mieszkańców Bełchatowa i bełchatowskich przedsiębiorców, jeżeli chodzi o podatek od nieruchomości. Zostanie on zachowany na tych stawkach, które są obecnie, więc myślę, że dobre informacje dla mieszkańców miasta.